Dziennik Włodawski. Dzień dobry Państwu. 11 maja podpułkownik Jacek Sankowski, dyrektor Zakładu Karnego we Włodawie, przekazał na rzecz Nadleśnictwa Włodawa 105 budek lęgowych wykonanych przez osadzonych w ramach porozumienia zawartego z nadleśnictwem. Budki lęgowe zostały wykonane przez osadzonych z materiału przekazanego przez nadleśnictwo w oparciu o załączony projekt. Realizacja projektu była możliwa dzięki porozumieniu, które zostało zawarte między Zakładem Karnym a Nadleśnictwem 12 marca bieżącego roku. Głównym celem podpisanego porozumienia jest współpraca w zakresie zwiększenia efektywności oddziaływań resocjalizacyjnych i procesu readaptacji społecznej skazanych poprzez propagowanie działalności ekologicznej, edukacyjnej, kulturalno-oświatowej oraz wspieranie inicjatyw mających na celu kształtowanie wśród osadzonych społecznie pożądanych postaw. 23 maja we Włodawskim Domu Kultury będziemy mogli wziąć udział w wieczorze muzyczno-rozrywkowym Kornwalijski Spleen. Szanty, ponadczasowe brytyjskie hity i mnóstwo nieśmiertelnych polskich przebojów zaśpiewają nam Kasia Melcher, znana jako Katie, Paulina Grochowska, Kamil Zięba, a na pianinie zagra Jacek Szwaj. Wydarzenie rozpocznie się o godzinie 18. Bilety w cenie 45 zł dostępne są w sekretariacie WDK oraz w kasie kina. Z tej okazji Dziennik Włodawski we współpracy z Włodawskim Domem Kultury ogłasza konkurs na dwuosobową wejściówkę. Wystarczy w komentarzu na naszym fanpage'u na Facebooku napisać, dlaczego chce się wziąć udział w wydarzeniu. Najciekawsza odpowiedź otrzyma wejściówkę. Zwycięzcę ogłosimy w czwartkowym wydaniu naszego serwisu. W sobotę rano na drodze wojewódzkiej nr 812 w miejscowości Kaplonosy Kolonia doszło do zderzenia pojazdu osobowego z łosiem. Policjanci na miejscu ustalili, że kierującemu Volvo 44-letniemu włodawianinowi pod jadący pojazd wbiegł łoś. Zwierzę po zderzeniu z samochodem uciekło do lasu. Kierujący został zabrany do szpitala. Na szczęście nie odniósł poważnych obrażeń. 14 maja odbył się pierwszy rajd pieszy braci Taraszkiewiczów organizowany przez Stowarzyszenie Lubelską Grupę Historyczną imienia Żołnierzy Wyklętych Lubelszczyzny. Patronat nad wydarzeniem objęło Nadleśnictwo Sobibór oraz wiceminister Marcin Romanowski. Podczas trasy rajdu przez uczestników zostały złożone kwiaty pod kapliczką w Zbereżu. Nieopodal kapliczki w miejscu śmierci Edwarda Taraszkiewicza, pseudonim Żelazny, posadzone zostały dwa dęby. Jeden upamiętniający wspomnianego wcześniej dowódcę oddziału partyzanckiego obwodu WiN Włodawa, a drugi poświęcony pamięci żołnierza Stanisława Torbicza, pseudonim Kazik.
Część trasy rajdu prowadziła przez lasy w zarządzie Nadleśnictwa Sobibór, które powstały na gruntach porolnych. W latach 50. XX wieku w miejscu, gdzie obecnie rośnie las, istniały zabudowania gospodarskie, w których mieszkało małżeństwo Natalii i Teodora Kaszczuków, ściśle współpracujące z oddziałem partyzanckim podporucznika Taraszkiewicza, pseudonim Żelazny. W miejscu, gdzie stały budynki, również został posadzony dąb poświęcony pamięci wspomnianych gospodarzy. Trasa rajdu zakończyła się pod wiatą turystyczną w leśnictwie Stulno. Wójt gminy Hańsk zaprasza na badania profilaktyczne dla mieszkańców zamieszkałych i zameldowanych na terenie gminy Hańsk w wieku 65+. Badania odbędą się w dniach 8-10 czerwca 2022 roku w godzinach od 8 do 16 w budynku Gminnego Ośrodka Kultury w Hańsku. Badania dotyczą profilu lipidowego, hemoglobiny glikowanej, ciśnienia tętniczego, konsultacji kardiologicznej z badaniem EKG, ocena ryzyka chorób układu krążenia. Łącznie wziąć udział w badaniach może 180 osób. Badania są realizowane w ramach konkursu Rosnąca Odporność organizowanego przez Ministerstwo Zdrowia Narodowy Program Szczepień. Rejestracja telefoniczna czynna w godzinach 10-18 w dni robocze od 1 do 7 czerwca. W dni badań rejestracja będzie tylko na miejscu. Prosimy o rejestrowanie się pod numerem telefonu 602 742 600. Pacjenci powinni mieć przy sobie dokument tożsamości w celu zweryfikowania swojej tożsamości. Materiał zebrał i przygotował Konrad Kowalski. Dobrego wieczoru.